Witajcie, trochę lekko nieogarnięty, ale od mniej więcej gdzieś tak szóstej rano siedzę już nad tym przygotowaniem grafik, tekstów, bo dzisiaj startuję właśnie sprzedaż kursu online, który tworzę już od pięciu dni, który codziennie nagrywam Wam i pokazuję. Możecie sprawdzić wcześniejsze daily vlogi. No i właśnie tak to dzisiaj jest. Trochę nieogarnięty, ale, ale też się dziwnie czuję właśnie, tak, nie wiem. Zobaczymy. Um, grafiki przygotowane, teksty też, wrzucono już część rzeczy na socjale, socjale, mediale, plus do tego jeszcze właśnie mailing pójdzie. No i zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj dzień taki sądny, sądny. Zobaczymy. Miłego dnia, cześć. Póki jeszcze jest w miarę jakaś te, jakieś to światło, to nagram Wam takie informacje, co dzisiaj w ogóle zrobiłem z promocją. Przede wszystkim post poszedł na wszystkie, tak jak mówiłem, socjale mediale, czyli na Facebook, Instagram, na grupę, wieczorem wrzucę jeszcze. No i na kilka grup facebookowych pojawiła się informacja, że jest ten dostępny kurs. Sprzedaż jak na razie idzie i no jestem <laughs> zaskoczony. Trochę, trochę się obawiam, ale no zobaczymy, no zobaczymy. W każdym razie tego typu elementy poszły, poszły głównie, poszła głównie grafika oraz tekst napisany, taki troszeczkę sprzedażowy, troszeczkę informujący o tym, jak to u mnie było i będzie to dostępne na moim portalu, w sensie na moim profilu. Do tego wieczorem udostępniam linki właśnie też na grupie facebookowej plus na profilu prywatnym. No i do tego będą pojawiały się w kolejnych grupach kolejne informacje. I do tego jeszcze, jeszcze, jeszcze wieczorem uruchomię na YouTubie filmik pokazujący od środka, z czego w ogóle składa się cały kurs i on jest omówiony. No i oczywiście na sam koniec pójdą reklamy. Reklamy zaraz będę ustawiał i na razie ustawię prawdopodobnie reklamę mojego postu, który wrzuciłem na Facebooku i on będzie szedł do kilku grup. Chciałbym spróbować do grupy związanej z e-biznesem, do grupy związanej z kursami i osobna jeszcze grupa będzie ustawiona już do tej osób, które są na mojej liście mailingowej plus lookalike jeden procent, to już jest cztery kreacje, plus do tego jeszcze chciałbym zrobić taką ogólną na zasadzie sprzedaż social media, osoby, które lubią social media, marketing, marketing sieciowy, przedsiębiorcy, przedsiębiorca, osoby, które prowadzą własne biznesy, do tych osób będziemy docierać. No i zobaczymy, jak to się będzie wszystko kreowało. Chciałem jeszcze rzucić drugą kreację jakby reklamy, czyli do tych wszystkich samych grup, tylko inny wygląd reklamy i to będzie właśnie y, głównie ten filmik, który nagrałem ostatnio w sobotę. I do tego jeszcze chciałem puścić mem, bo zauważyłem, że kilka osób reklamuje swoje kursy z memami. Ech.
Ale muszę się nad tym zastanowić, bo nie wiem, nie wiem jak to się sprawdza. No i zobaczymy po prostu. Muszę coś do tego mema wymyśleć, tak, żeby do tego tekstu coś nawiązać, a to trochę trzeba podziałać nad tym. No i zobaczymy. To tyle tak naprawdę. Zobaczymy. Jutro pokażę Wam mniej więcej, jak to jutro się kreuje. Być może będzie to bardzo krótki vlog, albo będą teraz vlogi z dwóch dni, jeżeli nie będzie dużo treści, bo tak naprawdę jutro będzie bardziej promowanie, jakieś powstanie post nowy, dalszej reklama i to optymalizacja reklamy, plus do tego właśnie jeszcze nie pamiętam co. Zobaczymy. Tyle. Trzymajcie się, cześć.